Dzień dobry, dzisiaj będziemy testować drinki IMPRESS.
Lampki takie malutkie masz.
Szklaneczek zapomniałem.
A.
Dobrze, Janku, wybierz pierwszy może, jakiego będziemy testować.
Dobra. Zapomniałeś powiedzieć, że jeszcze bonus będzie.
O właśnie, na końcu będzie bonus. Będziemy testować.
Widzisz, normalnie się odkręca. Stolik się bił.
Możecie słyszeć szum, bo wiatrak jest włączony, jest gorąco strasznie.
Bo mi tak ręka się trzęsie, albo tak stół się biła.
Kolor ładny.
Dobra, całe pijemy. Nie ma co.
A jaki to smak jest w ogóle?
Smak kamikadze.
Kamikadze, no.
<laughs>
Do zdrówka.
Zdrówko.
O kurna, straszny posmak wódki jest.
Dupy nie urywa. Zwykłe kamikadze.
Strasznie wyczuwam wódkę.
No, wódkę i cytrynkę.
No.
To jest najbardziej znany drink. Woda z kibla.
Ma to 4,4 woltaża.
Kolor taki sam. Tak, nie, no faktycznie.
Dobra, następne to będzie cranberry. Żurawina. O, Nikola popatrzy, powie, ale to prosi.
No, mogę szybciej przyjechać. Z nami pić. Ja się obawiam jednej rzeczy.
Jakiej?
<laughs> Co będziemy pić, jak to nie wypiję?
Ja kupiłem.
Tak?
Dwie pół litrówki.
No, dobra. No i widać, to jest porządna firma. Pachnie.
Powinno pachnieć żurawiną.
Pachnie jak oranżada.
Pachnie, no. O, ten jest delikatniejszy w smaku.
Ale dobre. Ale dobre to jest.
Nie czuć wódki. Lepszy niż te kamikadze według mnie.
Smakuje taka lepsza oranżadka.
Bardzo dobry drink, polecam.
IMPRESS. A powiedz, jaka cena tych drinków? Ile dalej znamy?
Około 6 zł za jeden.
No to i tak dalej zostaje przy Tatrach. Tak. Hostessa umyj szklanki.
O.
Żeby nie było, że z jednych pijemy non stop.
Tylko najlepsze by było mieć hostessę.
No i tam. Się ogarnę jakąś, zadzwonię się po jakąś.
Dawaj kolejny. Tak, 100 zł za godzinkę.
Parara. No jakieś 100 złoty. Piwo by dostała. Bitter Spritz.
Chyba jakiś drink.
Nie wiem, co to za smak. <laughs> Zdrówko.
Przyjęło się dziecku.
Pachnie pomarańczem. I jeszcze <laughs> robi się dopiero.
O.
O! Dziwny w smaku.
Takie po chuju. To jak taka mirinda wygazowana. Albo gorzej nawet.
Taka pomarańcza, ale z czymś jeszcze.
Z liśćmi, kurwa. Ej, kurczę.
Nie polecamy tego drinka.
Okropny. Ale i tak wypijemy. Choć nie chcę się go zerować. Taki niedobry jest.
A tatuś musi.
Co tatuś musi? Tata kradnie, żeby w domu było ładnie.
Jak w tych memach to tatuś mówi niedobre, a tatuś musi.
Teraz kolejny ty wybierasz.
Dobra, niech będzie ten.
Arbuzowy na koniec.
Lemon i lime. Cytryna i limonka.
Mhm.
Kreatywnie. Myślę, że krótki film powstanie z tego.
To może jakąś historyjkę. Tylko jaką? Bo ja mam takie, których nie można opowiadać.
Wczoraj byłem na przystanku. Jechałem sobie do domu i na przystanku baba była. 5 minut czekała na autobus, żeby przyjechać przystanek, który jest 5 minut drogi na nogach.
Cała historia?
Tak.
Ja mam inną historię, to jest dzisiaj. Jechałem z autobusem. Jakaś, sam coś usiadłem, sobie mówię, świetnie. Siedzę sam, wygodnie. Mówię, o, 3 przystanki tylko. No to nikt się nie dosiądzie, nie? I siada jakaś babka. Ja upewniłem jakąś upośledzoną córkę, miała wykręconą w 3 różne strony świata i siada obok mnie, mówię, no kurwa mać, no nie wytrzymię. Nawet telefonu nie mogłem wyjąć. Łokciem szturchnął. Na jeden przystanek musiała usiąść.
Nie śmiejemy się z takich rzeczy, to jest...
Wcale, no <laughs> tragedia.
A drink taki sobie.
<laughs> A właśnie, testować dziś. Taki cytrynowy. Smakuje jak taka...
Spłyszka z cytryny trochę, tylko mniej gazowane.
No.
Wczoraj w ogóle ten na przystanku szłem, to kurna baby bez staników chodziły, kurna, im sutki stały.
Bardzo dobrze, ja jestem za tym. Niech se chodzą jak chcą. Ja wspieram takie kobiety, co chodzą bez staników, albo co pół dupy im widać.
Tak.
Ja wspieram, jestem za.
Żeby potem nie było mówione, że facet może chodzić w samych potęgach po plaży. Kobieta też może. Tylko nie chce.
No to w dupie, nawet przy ludziach, jak chcę, no to mogę samego wejść do wody. Mnie to nie interesuje, zdanie innych ludzi. No ja bo wyjdę na jakiś ja mogę tak się po nosie drapać. To alergia.
Ten też dobry.
No okej. I teraz ostatni. Watermelon. Przepraszam.
Co ci się tak odbija? Ja nie wiem.
No te bąbelki.
Coś mam do tego mieszane odczucia. Sam arbuz smakuje jak woda.
Nie wiem. Ja lubię arbuzowe rzeczy. No dobra.
No, nie smakuje arbuzem. <laughs>
No kurde, dobre.
Dobre, ale arbuzem nie smakuje.
No i co z tego?
To takie jak te cukierki, kurna, tropsy jakieś te. Nie tropsy.
Triplek arbuzowy też arbuzem nie smakuje.
Jak landrynki jakieś takie.
Trochę? Rozpuszczona.
Ten też dobry. Dostaliśmy wszystko i teraz ciężko stwierdzić, który był najlepszy.
Nie, to jest wiadome. O tak, tak.
Żurawina chyba, nie?
Żurawin najlepsza. Ten arbuzowy drugi.
No, a trzeci ten limonka i cytryna. Ten kamikaze i spirit, speech to...
<laughs> No i tak, ten pomarańczowy na samym końcu mi dał.
No, na koniec idzie.
Zaraz trzeba ten podium zrobić. To.
To jest trójca, która wygrywa.
To ma pierwsze miejsce, drugie, trzecie. A resztę to nawet nie ma co pokazywać, bo to wstyd, jak ktoś to pije. Zastanówcie się ludzie, co wy pijecie. Szczyny jakieś.
Tak jest, my tu...
Żeście sobie kupili harnasia, żubra, Tatrę.
No, my tu pijemy, testujemy dla was. Nie dla siebie. Bo myślicie, że to tak fajnie się jest upijać tylko na filmikach.
My się poświęcamy. My się poświęcamy dla was.
To trzeba odtestować wszystko dobrze, spróbować. Powiedzieć, czy polecam, czy nie polecam, a nie. Upić się, upić się to każdy może.
No, jeden lepiej, drugi gorzej.
A wystawić recenzję alkoholu to już nie każdy potrafi.
Potem my się poświęciliśmy, zerówki raz piliśmy.
31 piw. W tym jedno to się nazywało Diesel.
<laughs> Nie, ja pamiętam to, chłopaku, skończyłem, człowieku.
12 minut nagrywania.
No teraz można robić przerwę. I zaraz się wypije tamtego.
Nie wiem, to już testujemy sobie tego po troszku. Kurwa, ja ćwiartki kupiłem, nie pół litrówki.
Czekaj, 2,70 kupiłeś?
Tak.
Wiesz, że dwie półlitrówki.
Myślałem, że to pół litrówki.
<laughs>
To bonus. Lubelska o smaku konopi. Siewne.
Półlitrowe. Jakie to? Nie. Czekaj. Jak ty stwierdziłeś, że to ma pół litra?
No bo wygląda trochę butelka jak to.
No tak.
No. Aha, bo tu też ma ćwiartkę. A, niech te butelki chujowe robią.
Co to mam? To nie piszę.
Twoja paczka teraz do magazynu, kurwa, nic nie zamawiałem.
Ale to dala do magazynu. Polej. Spróbujemy, czy to dobre.
<laughs> Gdyż któryś raz.
Wypędź szatana.
Oczywiście, że tak. Raz tak po szatana ten wypędziłem. U znajomego piłem wódkę. I kiedyś jeszcze łokciem wypędziłem, tak. I wziął tak walno, że oto to. I potem przez <laughs> 3 miesiące...
I pękło.
Nie mam pojęcia, co się stało, ale przez 3 miesiące ręką prawie ruszać nie mogłem. <laughs> O kurwa.
Pachnie konopią.
Tutaj wódkę czuć. Jak se wąchniesz.
Niuchnij se.
Niuchnij.
O!
Ale że smak będzie podobny. Człowiek, ja coś czuję, że weźmiemy łyżkę, będziemy się z tym męczyć. Albo soku dolejemy. Co testujemy?
Testujemy, czy to dobre.
A właśnie przed tym zdrówko na mojego kolegi Maxia.
O, zdrówko.
Urodzinki ma dzisiaj. Okej. Okej.
Nie smakuje konopią.
No już to piłem, więc... <laughs> Tylko ze Sprite'em.
I z limonką smakuje to. To miała być konopia z limonką. Tą limonkę czuć strasznie. Konopi nie czuć, chyba że to jest wódka pęcona na konopi.
Nie, to jest smaku konopi.
Konopia raczej tak nie smakuje. Tu samą limonkę czuję. Jeszcze ze skórką, pokoszka jest.
Bo to wódka.
O.
Ale ze Sprite'em to jest zajebiste.
I mam sok truskawkowy.
Polecam. Tak?
No.
No to miksujemy. Będzie bonus, specjal.
Bonus PGC.
Bonus RPK. Wyszedł. Już od roku prawie. Nie, trochę parę miesięcy. Na wolności. Nie gadaj. 3 truskawki to są?
No.
Kurwa. Kurczę. Muszę zapamiętać, że nie przeklinać. Tutaj.
To się można zedytować.
Bo dzieci oglądają.
No właśnie, pozdrawiamy Filipka, Kornelia.
Właśnie, Filipek, pozdrówka, Kornelia też.
I Kanta.
I Kubę. <laughs> Pamiętasz to? Babę z Radomia?
Ta.
No chyba sąsiadeczka wyszła.
To sąsiad jakiś.
No sąsiad. Znaczy miły sąsiad, ja sobie idę, nie? Mówię, idzie się jakiś chłop na szluga, sobie siadam, mówię, dobry, a nic, mówię, spierdalaj. Nic nie odpowiedział. Nie mili sąsiedzi.
O. Nie wiem, jakim cudem to jest jeszcze gorsze w smaku.
<laughs> Da się zepsuć wódkę.
Nie mieszajcie konopi z truskawką.
Ani wódki z wodą. <laughs> Jeszcze bardziej śmierdzi.
A smakuje jeszcze gorzej.
Tragedia. No i tak to wypijemy. Nie może się zmarnować.